W jaki sposób kreować swoje lepsze życie, kiedy toksyk każdego dnia sprowadza mnie do poziomu zero? Dziękuję i pozdrawiam. Też Cię pozdrawiam, Jolu. I tutaj na miejsce słowa toksyk można też pod, podłożyć inne rzeczy. Internet, social media, praca, której nie znoszę, lekcje, które regularnie się powtarzają. Jeżeli to jest osoba, z którą mieszkasz, czy to jest Twój partner, czy to jest Twoja mama, czyli osoba, która regularnie się w Twoim życiu powtarza, to nie jest koleżanka z pracy, od której po prostu możesz się odciąć, możesz się zwolnić, pójść do innej pracy, tylko, tylko to jest osoba, która jest w Twoim życiu na co dzień i rano wstajesz, chcesz coś zrobić, no a tutaj osoba otwiera buzię i cała energia z Ciebie schodzi. No to jest tak, że ta osoba coś Ci pokazuje. Czemuś ona na Ciebie w taki sposób działa. Ja już nagrywałam u siebie na kanale filmik i będziemy jeszcze raz do tego wracać, dlatego że temat teraz energii dla mnie jest po prostu tak ważny jak nigdy. Nagrywałam już w filmiku, jeżeli nie wiesz od czego zacząć, o tym, co się wydarzyło u mnie i jak poczułam się totalnie spłukana z energii. I pracując nad tym, nad odzyskaniem energii, nad patrzeniem, ok, gdzie energia się formuje, skąd ona się bierze, tak? Co, co to w ogóle znaczy energia, jak musisz, jak musisz się regenerować, jakie rzeczy podkradają Twoją energię, to odkryłam również to, że, zresztą chyba kiedyś Wam nawet na kanale o tym mówiłam, że takie, wiecie, jest przypomnienie dla mnie, że jak masz coś zrobić, masz duży projekt do, do zrealizowania, albo masz jakieś marzenia, poszłaś na Odważ się marzyć i w drugim module, który pierwszy i drugi moduły macie w prezencie, więc jeżeli ktoś jeszcze nie był, to serdecznie zapraszam, idziesz i rozpisałaś to swoje marzenia. I napisałaś, że no chciałabym to i to, może nawet nie rozpisałaś się, wypowiedziałaś. I na to Tobie przychodzi energia. Energia zawsze przychodzi na coś. Te dni, kiedy nawet te dni, miesiące, bo to trwało prawie kwartał, kiedy nie pracowałam, nic nie robiłam, nie nagrywałam, nie prowadziłam konsultacji, po prostu stwierdziłam, ok, dobra, robię przerwę, robię pauzę, rozumiem, że to, co się teraz u mnie wydarzyło, to się wydarzyło dla czegoś, to jest jakaś moja lekcja, na pewno będzie tak, że okej, aha, dobra, rozumiem, to muszę ułożyć, to muszę przerobić, dobre, idę na inny poziom. To, co też mówiłam w tym filmiku, że tutaj mm, już ogarnęłam rzeczy, a dostałam z, mm, ze studiów y, pytania, a do tego się nie przygotowałam, nie nauczyłam, bo ja jestem dopiero w szkole, więc droga, idę dalej, tak? I te, te momenty, kiedy nic nie robiłam, kiedy gdzieś tam cały czas grzebałam sobie, siedziałam, zrobiłam totalną przerwę, pauzę, ja nie tworzyłam nowych rzeczy. Była taka apatia, jeżeli nie widzieliście tego filmiku, to obejrzyjcie, była taka totalna apatia, że nic mi się nie chciało, nic mnie nie interesowało I ja nie miałam energii, dlatego że energia zawsze przychodzi na jakąś nową rzecz. I jeżeli e, zażyczyłaś sobie jakąś nową rzecz, chcesz coś nowego zrobić, chcesz coś nowego zrealizować, nawet jeżeli chcesz przejść do nowej pracy, czy chcesz schudnąć, czy chcesz zacząć ćwiczyć, czy nauczyć się nowego języka, czegokolwiek, coś nowego zażyczyłaś sobie, to już jest tutaj w Twojej przestrzeni, idzie do Ciebie, ale wewnętrznie nie ma takiego pozwolenia, że tak, ja to biorę, tak, ja jestem gotowa na to pracować. I wtedy pojawia się osoba trzecia, która zabiera tą energię, bo Ty nie masz tej wewnętrznej takiej gotowości, że nie, ja chcę to, ja tego potrzebuję, tak ja to robię. Po prostu nic mnie nie interesuje, nic nie ma znaczenia, ja to robię. Bo jeżeli podejmujesz taką mocną decyzję, że ja idę w tym kierunku, to każdy toksyk, bo jeżeli to jest um, twoja mama, z którą, czy twój tata, który co jakiś czas do ciebie dzwoni i po prostu znowu wpada w takie, wiecie, mm, niepotrzebne, bezsensowne gadanie, tylko wyciąganie twojej energii, to ty już to wyłapujesz, ty już to widzisz i, i mówię, że słuchaj, stop, stop story, ja nie chcę obgadywać, ja nie chcę na ten temat mówić, ja porozmawiajmy o czymś fajnym, o czymś budującym. Jeżeli do osoby to nie dochodzi, no bo już ma swoje, swoje lata i nie zmienia się, nie chce tego zrealizować, no to wtedy ty się zmienisz, to jest twoja decyzja, to jest twoje marzenia, to jest twoja energia i to jest twoja decyzja, czy ty ją zostawiasz tutaj i naprawiasz ją na to marzenie, czy ty stwierdzasz, że oddajesz ją. I jeżeli w Twoim życiu jest toksyk, bo akurat w moim życiu toksyków nie ma, kiedyś były, regularnie powtarzały się, też nagrywałam o tym na kanale, były osoby, które odgrywały identycznie rolę, w której ja byłam jako taka mała dziewczynka, która nie ma własnego zdania, która nie, nie może mm, powiedzieć to, co czuje, to, co myśli, bo zawsze przyjdzie ktoś z góry, który powie, że masz robić tak, a nie tak. Na początku to była moja mama, więc jak wyjechałam, to mm, pojawiła się inna osoba, która weszła również w roli mamy. Potem, kiedy kontakt z tą osobą się urwał, bo ja tak sobie myślałam, kurde, coś, coś już nie halo, to nie tak powinno wyglądać, e, to pojawiła się trzecia osoba, która odgrywała identyczną rolę. Wtedy zrozumiałam, że ojej, no tak, to jest moja lekcja, czyli świat jest lusterkiem. To, że osoba pokazuje Ci, zabiera Twoją energię, ona Ci pokazuje, jaki błąd wciąż popełniasz. Po prostu jest tak lusterko. Podchodzisz do lusterka i widzisz, <laughs> czy się zimą ćwiczyło, czy się tylko jadło, widzisz to swoje odbicie, widzisz, co masz do przepracowania. I ta osoba jest Twoim lusterkiem, ona Ci pokazuje, albo nie stawiasz swoje własne granice, albo za dużo mówisz, za mało robisz. To uwaga, to był mój przypadek.
Albo e, musisz się nauczyć takiej wewnętrznej akceptacji, wewnętrznej miłości. To mm, nie wiem, w jaki sposób tutaj ten toksyk, no bo na różne sposoby może podkradać energię. I to, co ja mówiłam też o sobie, że przez te trzy miesiące, kiedy taki był taki, wiecie, totalny dół, ja nic nie robiłam, nie przychodziła energia, ona była zerowa, dlatego że ja nie realizowałam nowych projektów. Ja nie pracowałam, ja nie nagrywałam, ja nie tworzyłam kontentu, nie robiłam nic nowego, mało tego, nie miałam żadnych marzeń. No już opowiadałam o tym, że pojechałam do Mercedesa i zobaczyłam, że mm, no, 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 no nowe auto, no i tyle. I nie ma takiej frajdy, bo usiadłam z powrotem do swojego i że no okej, w Mercedesie było okej. Czyli nie było tak, że o wow, super, chcę coś nowego. I ta energia była po prostu zerowa. A więc dwa rozwiązania. Albo raz, stawiasz sobie takie marzenia, takie cele, które będą Cię nakręcać, będą powodować, że wow, super, ale chcę. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, to na Odważ się marzyć w pierwszych dwóch darmowych modułach tego Cię nauczę. A druga rzecz to patrzysz, jaką lekcję masz do odrobienia. Dlaczego ta osoba, dlaczego pozwalasz tej osobie ponownie pojawiać się w Twoim życiu i ponownie podkradać energię, jeżeli ta osoba jest, z którą żyjesz, to po prostu jaką lekcję cały czas w kółko odrabiasz. Może to jest tak, że to jest partner, z którym dawno trzeba się rozejść, to raz, albo dwa, zawsze, jakąkolwiek zmianę, zanim w ogóle stwierdzisz, że z kimś się rozchodzisz, od kogoś tam odchodzisz, przestajesz rozmawiać z rodzicami i tak dalej, w pierwszej kolejności pracujesz nad sobą. Patrzysz, jaka Ty jesteś, to też co mówiłam dwa filmiki temu, jak Ty się czujesz, czego Ty chcesz, jaki jest Twój fundament. Potem, kiedy wybudujesz ten swój fundament, kiedy zrozumiesz, tak, to jest moja energia, ja tą energię chcę chronić, ta energia jest mi potrzebna do życia, bo rozdając swoją energię, czy tutaj na scrollowania bezsensowne, czy na plotki, czy na takie w pracy, przy kawie, o tym pogadaliśmy, o tym pogadaliśmy, czy tutaj do koleżanki zadzwoniłam, opowiedziałam jej, co widziałam, co się wydarzyło, tak? Tutaj tu energię spłukałam, tu spłukałam, tu spłukałam, tu spłukałam, tutaj na to jeszcze wszystko toksyk. No i nic dziwnego, że tej energii nie masz, bo też nie masz umiejętności resetowania energii, jak swoją energię napełniać, jak regularnie, codziennie mm, siebie doładowywać. To też jest gruby temat, o tym będziemy jeszcze rozmawiać. I dlatego dzieje się tak, że po prostu masz wtedy tą energię zero, zero i jeszcze raz zero. I pierwsze, co bym zrobiła w takiej kolejności, w tej, w tej, w tej sytuacji, to zadbałabym, poszukałabym, a zawsze znacie odpowiedź, zawsze. Jak zadajecie sobie pytanie, jaką mam lekcję do odrobienia, co mam zrobić, żeby tą sytuację przepracować, to zawsze odpowiedź przychodzi. Te moje te trzy miesiące, kiedy było ciężko, kiedy było wymagająco, jak zadawałam sobie pytania, co mam robić, no to przychodziły do głowy myśli, dobra, to spróbujesz tego, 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 tu idziesz tu, tu pracujesz tak, tu chodzisz na siłownię, tu medytujesz. No tylko nie chciałam tego robić, więc to już jest drugie pytanie. Jedno to jest wiedzieć, co trzeba robić, a drugie to jeszcze jest to zrobić. No ale potem to jeden plus jeden złożone, no to masz pff, niesamowitą mieszankę.